No ech, te Samsungi, trochę mi się telefon przegrzał, za długo nagrywałem. Więc tak jak mówiłem, e, uczestniczyłem też w nasza szkoła, znaczy to też było te mistrzostwa Gdyni, tam to się nazywała Złota Piłka, w piłce nożnej wiadomo, więc y, reprezentowałem moją szkołę, jako najlepsi tam gracze i byłem jednym z młodszych po prostu, tak. Więc też, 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 e, no nieskromnie powiem, dobrze mi szło w piłkę granie. Ale ludzisko, to, te Toronto przejazd jest masakra, ale dobra. Więc to tyle może, no, jeśli chodzi o sport, no bo, no bo co ja mogę więcej o sporcie dodać. Więc tak. Więc szkoła numer trzynaście, mówię, dobrze pamiętam prawie wszystkie imiona dzieci, z którymi chodziłem do szkoły. Pamiętam pani nasza wychowawczyni. Pierwsze dwie klasy, jak jeszcze byłem w klasie A, to była pani Zofia. Eee, klasa trzecia, czwarta bodajże pani Marzena. Już teraz nie pamiętam, jak to było, bo chyba pierwsze klasy to była jedna wychowawczyni, druga, trzecia też chyba. I nie wiem, czy od czwartej, czy od piątej już potem każda klasa miała innego wychowawcę, tak? Znaczy każda klasa, no historia był kto inny, matematyka kto inny, e, biologia i tak dalej. I tak dalej, tak? E, w późniejszych klasach, czwarte, piąte, e, powiem, że nigdy nie miałem dobrych ocen, jeżeli chodzi o biologię. Co tam jeszcze było? Biologia, chemia bodajże też chyba chemię miałem. To po prostu, no nie, no nie wiem, ludzie, to nie dla mnie, tak? Nie dla mnie to były. Matematyka, jak mówię, jak najbardziej. Polski było okej. Rosyjski pamiętam przecież. Dlatego do tej pory, no teraz to już tak mi znika. Czytać umie rosyjski, no bo to jest łatwo się tam nauczyć, tak? Ale pamiętam, że coś tam po tym roku yy, dukałem, tak? Ale to wiecie, no teraz to już się zapomniało, tak? Nawet czytać już mi nie zawsze potrafię, bo, bo to, słuchajcie, ludzie, no jak nie ma się treningu, nie ma, nie ma, nie ma się styczności. Tak to jest, no. Więc, więc to są moje takie wspomnienia szkolne.
A co jeszcze mogę dodać, jeżeli chodzi o wspomnienia szkolne? Wiecie, jak to w szkole, jak się znaczy, jak się jest młodym, to jest najsilniejszy i tak dalej i tak dalej. No nie powiem, że byłem najsilniejszy z tego co... Znaczy z tego. Wiem, że zawsze miał renomę Bolek, Bolko, to był najsilniejszy chłopak tych naszych, naszego rocznika, tak? Ja się zalicza, zaliczałem się bodajże jako ten drugi, no nie? Ale to tam było kilku innych też. Ale to tak się wtedy, no tak się zważało na to, tak? Kto jest silniejszy. Czekajcie, co tu się dzieje. Muszę zjechać na ten pas. Więc tak, ja nie byłem ten najsilniejszy, ale miałem ten respekt, że zaliczałem się na tym drugim miejscu. Teraz już nie pamiętam, kto tam mógł jeszcze być, ale wiem, że ja na pewno ja, tak sobie teraz próbuję przypomnieć, kto tam jeszcze się zaliczał z tego mojego rocznika, tak jako drugie miejsce. No nie pamiętam właściwie. Nie było takiego kogoś, kto tak się wyróżniał. Mniejsza z tym, tak, to nie o to chodzi, ale dobra. Ale tak w tamtych czasach się, się właśnie zważało, tak, kto jest najsilniejszy, jaka dziewczyna jest najładniejsza, czy tam ktoś najbardziej kocha w jakichś dziewczynach, więc pamiętam Olga, <laughs> pamiętam nawet w piątej klasie, ja, Artur i Wojtek bodajże, czy tylko ja i Artur chyba, żeśmy zapal-, za, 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 zaprosili Olgę i Olę do kina. Co ludzie to, jak się ma tam jedenaście lat, no to było, no to, to było takie wydarzenie, tak? jedenaście, dwanaście lat. Wydarzenie, nie? W tamtych czasach to wiadomo się jeździło, samemu się jeździło autobusem do centrum, czy, czy gdziekolwiek, no to takie czasy były, tak? Teraz to już raczej chyba się nie puszcza takich, normalni rodzice raczej nie puszczają w takim młodym wieku chyba samych dzieciaków, tak? Ale wtedy pamiętam, że zaprosiliśmy je do kina i żeśmy przegapili ten trolejbus, który, z którym mieliśmy dojechać na czas.
I teraz już nie pamiętam, żeśmy chyba następny wzięli. Już było po fakcie, film się zaczął, więc to tam już nie chodziło. Nie wiem, jaki to był film nawet, ale już tych dziewczyn też nie było. I na drugi dzień się okazało, że one były wcześniej, czekały na nas. Nigdy żeśmy nie przyjechały, nie przyjechali, bośmy przegapili ten cholerny trolejbus. I one wróciły do domu, tak? <laughs> Więc to była moja taka pierwsza porażka miłosna, jakby. Że, że, że no taka głupota, tak? <laughs> Ale pamiętam, to mi zostało w pamięci. E, co tam się w Gdyni w Małym Kacku robiło za dzieciaka? Robiło się dużo w piłkę się, wiadomo, były boisko. Nie wiem, jak teraz to wygląda. Teraz to już tam na pewno to inaczej wygląda. Mały Lasek się nazywało. Boisko w Małym Lasku. To boisko było przy ulicy bodajże Sandomierskiej i Olkuskiej. Takie piaszczyste w takim lasku jakby właśnie, nie? Tam bardzo często się po prostu chodziło zobaczyć, czy ktoś gra w piłkę, nie? I tam praktycznie się spędzało dnie. Jeżeli tam nikt, tam rzadko bywało, że tam nikogo nie ma. Zawsze tam ktoś był, zawsze ktoś grał. E, jeżeli tam nie było, to czasami się szło albo rowerem jechało. E, jak to się nazywało? Też na ulicy Łowickiej. Kiedyś tam było stare kino, później była biblioteka. I też jakieś tam, no, żeśmy nazwali to miejsce jakoś, ale nie pamiętam, jak żeśmy to miejsce nazwali. Świetlica? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tam przy, przy rzece Karczej, tam tak jakby było takie miejsce, takie trawiaste miejsce i tam często się też spotykaliśmy, żeby w piłkę pograć właśnie, nie? Ale częściej raczej do Małego Lasku się chodziło. Więc albo się chodziło, albo się rowerem jechało. Ja pamiętam, że mój pierwszy rower się nazywał Universal. Taki niebieski rower. No taki dla dzieci, no. Więc tym rowerem się przemieszczałem. Już wtedy lubiłem podróże, bo już wtedy bawiłem się, że jestem kierowcą, tak? <laughs> Jeździłem naprawdę tym rowerem, no, ja naprawdę zjeździłem do, duże tereny, bo na przykład pamiętam, że jeździłem do takich miejsc, jak na przykład y, jechałem laskiem gdzieś aż na Karwiny, z, z Karwin ulicą Wiczlińską aż do Wiczlina, potem tak jak kiedyś autobus sto czterdzieści siedem jeździł, taki kwadrat robił i, i tamtędy, to ludzie, no jako, jako na dzieciaka, no to tak troszeczkę było tych kilometrów się robiło. I taka cała podróż na przykład pamiętam zajmowała mi cztery pięć godzin. Ale dla mnie to było to właśnie podróżowanie, więc ja od dziecka po prostu uwielbiałem podróżować, tak?
Czasami chciałem kolegów zabrać, ale nikt, nikt tam się nie palił taki, jeździć w takie tereny, bo to były takie wtedy Gdynia, no to tamte tereny, to już, to Wiczlino, to już taka wioska była, tak, tam już, no wiejskie tereny, tak, teraz to to jest wybudowane. Ale pamiętam, że jeździł tam autobus sto czterdzieści siedem, autobus sto siedemdziesiąt dwa. Ja właśnie lubiłem jeździć tam, w tamte tereny, taki kółko robić i wracać górą, nie wiem jak ta ulica się nazywa, i przez Witomino i znowu do, do Małego Kacka. No i to taka podróż, mówię, no takim rowerkiem małym, tym uniwersalem, no zajmowała już z kilka godzin, nie? To dobre tam paręnaście kilometrów było. A mówię, no miałem ile wtedy? dziesięć, jedenaście lat? Pamiętam, zawsze się bałem, że ktoś mnie zobaczy, że mnie zobaczy na przykład jakiś sąsiad. Więc zawsze jak robiłem te takie dalsze wyprawy, tamte ileś razy, ludzie, zawsze się bałem, że mnie zobaczy jakiś sąsiad, czy, czy, czy ktoś, tak? Bo, że, bo i, i naskarży mojej mamie, bo... No bo ludzie, bo jednak yy, nie mówiłem mamie, gdzie jadę, tak? Nie mówiłem rodzicom, gdzie jadę. Yy, bardziej, że gdzieś, okej, no idę na rower, bo tak wtedy wtedy się mówiło, dobra mama, idę na rower, nie? Dobra, musisz być tam na obiad na piątą na przykład, no i, i, i dziecko w tych czasach robiło co chciało, tak? Inne czasy, no, robiłeś co chciałeś, aby tylko o tej piątej być na tym obiedzie, tak? Eee, a, a co ty robiłeś, gdzie ty jechałeś, to, to, to już, no to, to już wolna amerykanka była, nie? Więc, więc na przykład jak gdzieś jechałem, bałem się, że ktoś mnie zobaczy, bo przecież moja mama by, yy, no przecież by zawału dostała. Bym karę dostał, czy cokolwiek za to, że po jakimś Wiczlinie jeżdżę, nie? Jako dzieciak, dziesięciolatek, normalną taką drogą, ulicą, bo tam przecież nie było, to było takie już wiejskie tereny wtedy. Ani, ani chodnika, nic, normalnie jedziesz drogą, no, jedziesz drogą i samochody jeżdżą i, i taka wiejska droga, no. Ulica Wiczlińska bodajże. Teraz to kompletnie inaczej wygląda. A, więc, e, więc zawsze się bałem, że ktoś mnie zobaczy. <laughs> Nigdy mnie nie zobaczył nikt. Pamiętam raz, żeśmy, raz wziąłem Artura, to Artur w połowie, taki Artur ten, żeśmy na tą randkę nieudaną poszli, w połowie, w połowie zwątpił, bo trochę za daleko już było, więc, więc zwrócił, zaczął tam, nie to, że płakać, ale że się boi, że nie chce tak daleko. I ja bodajże pojechałem dalej, a Artur wrócił się, co też już był kawał drogi.
E, potem raz wziąłem kumpli, pamiętam, takich dwóch Piotrków i chyba też może i Artur i ktoś jeszcze był. Żeśmy rowerem pojechali do Koleczkowa, pamiętam. No to kawał drogi, ludzie, Mały Kack, a Gdynia Mały Kacka, Koleczkowo. Gówniarze, co mają po jedenaście lat. No to nie powiem, ludzie, no to to jest kawał drogi, tak, rowerami jechać. Pamiętam, że dojechali do tego Koleczkowa. Eee, tam jakiś taki niby staw, nie staw był, taki pomo- pomost był, no i ten jeden z Piotrków wyrzeźbił nasze imiona na takim pomoście z tego stawu. Na pewno już dzisiaj nie ma, na pewno już cokolwiek tam teraz jest w tym Koleczkowie. Więc tak, tak, zawsze mnie ciąg- ciągnęło, zawsze mnie ciągnęło do podróży, no i dlatego od dziecka lubiłem po prostu jeździć, tak podróżować. To fascynacja moja była. Nawet pamiętam, jak pani w pierwszej bodajże klasie się spytała, kim chcesz być, jak dorośniesz. Tak całej klasy się pytała. E, no to wiadomo, tam jakiś policjant, znaczy milicjant, wtedy, lekarz, jakieś tam inne, nie wiem, kosmonauta, no, no wiecie, no jak to tam dzieci marzą, tak? Ja pamiętam, że wtedy powiedziałem, że chciałbym być piłkarzem. Tak powiedziałem, no ale piłkarz to nie jest zawód, no bo wtedy to jeszcze nie był zawód w tamtych czasach, wtedy to ludzie grali w piłkę, ale, ale to chyba tam raczej zawodowo bodajże w Polsce to tam nie wiem, czy nawet w, tam wtedy, czy, czy zawodowo ktoś grał, może i grał, ale to wiecie, no to, to były inne czasy, więc raczej, raczej w Polsce chyba nie było zawodowej jako tako piłki. Znaczy nie wiem, lata osiemdziesiąte ludzie. A co jeszcze? Aha, no tak, tak, wybaczcie. Więc tak, pani się pytała, że to nie jest zawód, więc powiedziałem kierowcą. A dlaczego kierowcą? No bo ja lubię podróżować, chciałbym być kierowcą na przykład autobusu, gdzieś tam wozić ludzi, no i podróżować i po prostu podziwiać krajobrazy podczas pracy, nie? Więc, więc dla mnie to zawsze było pasją po prostu jeżdżenie, jeździć, tak?
Dziwnie to brzmi, ale od dziecka po prostu mi się marzy. Ja tak jak Rafał mówi, ja akurat, jeśli chodzi o pracę, no to ludzie, no to praca jest pracą, ale ja po prostu uwielbiam podróżować, dlatego lubię tą pracę ciężarówki. Bo, bo, bo tu podróżujesz cały czas, tak? No tutaj dobra, to się robi, że cały czas prawie podobne trasy, człowiek na Amerykę zna wzdłuż i wszerz, ale dalej podróżujesz, tak? Więc to jest pasja, no, no nie ma dwóch zdań. Więc zawsze lubię podróżować, tak? Te podróże tym rowerem właśnie i zawsze pamiętam, jak już byłem na tym Wiczlinie, jak już za Karwiny wjeżdżasz na tą chyba Wiczlińską czy coś, czy tą ulicę, tam taki, przez taki lasek się jechało i potem wyjeżdżałeś już na te takie tereny wiejskie. Uwielbiałem zapach po prostu tej wsi, czy to żyto, czy, czy, czy trawa, czy po prostu pachniało wsią. A uwielbiałem po prostu wieś. A dlaczego uwielbiałem wieś? Bo za dziecka spędzałem każdy, ka-, każde, e, każde wakacje. Mama po prostu zawoziła mnie do cioci, do której do, do tej pory jak jestem, to no akurat w tym roku nie byłem, ale do cioci, bo tylko cztery dni byłem w Polsce, ale za każdym razem jak jestem w Polsce, to jeżdżę do, do cioci, tak? Do mojej cioci, no to jest siostra mojej babci. Eee, I to jest e, Suchowola. Suchowola, teraz to Kuraszew. Eee, ale to tam no raczej Suchowola, tak? Nie wiem, czy od kiedy Kuraszew zaczę, zaczęto używać to, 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 tą nazwę. Kuraszew zawsze był, ale to zawsze dla mnie to była Suchowola, tak? Bo to było Suchowola. Teraz oficjalnie chyba pocztowo się nazywa Kuraszew, tam gdzie ciocia mieszka, tak? No, więc tak, więc tam jeździliśmy i tam jest większość mojej rodziny, tak? Eee, ciocia, druga ciocia, kuzyn, eee, kiedyś, kiedyś prababcia była, tam jeszcze jakaś dalsza rodzina, więc, więc mówię, tam jest dużo takich rodzinnych, e, więcej niż w Gdyni praktycznie. E, i to po stronie mamy wszystko. Więcej rodziny, tak? Więc ja, jako, że się wychowywałem w Gdyni, w mieście, zawsze jak jechałem do tej Suchowoli, ludzie, no to, to ja, ja żyłem, tak? Nie wiem czemu, bo byłem na wsi, uwielbiałem i naprawdę, ludzie, no, dla mnie to były najpiękniejsze czasy, spędzanie na wsi, jak się w Gdyni mieszkałem, spędzanie na wsi u, na początku u babci, jeszcze prababci, a potem już u cioci, bo prababcia umarła E, ale ten domek do dzisiaj stoi, prababci. Ludzie, tak jak kiedyś był, tak wszystko jest to samo. E, I lodówka chyba tylko jest inna, i telewizor może. Ale te kredensy, ten piec, e, pokój, te obrazy, ludzie, wszystko jest to, co było, jak ja miałem po, po siedem lat, sześć lat, pięć lat. To jest, to jest, to jest, ten dom się zatrzymał w czasie, tak? Tylko że ten dom już nie jest mieszkalny, no tam słuchajcie, tam można, moja rodzina jeździ tam w lato i tam można spać, tak? Ale tam ani nie ma toalety, ani nie ma, tam ani nie ma wody, ani prąd tam jest, tam prąd podłączony był i da-, dalej można prąd włączyć, więc prąd jest, tak? Ale, ale nie ma, nie, nie ma, to, to po prostu jest jak na kempingu, tak? To jest taki dom, który praktycznie, no, no, gdyby tam ktoś chciał się przeprowadzić na przykład, to ten dom praktycznie trzeba by zburzyć i nowy postawić, bo, bo, bo to nie ma, nie miałoby nawet sensu remontować, bo to za stary, za stary dom jest, tak? On, on się wali, tam już on ledwo co się trzyma. E, i to jest dom przeniesiony w tysiąc dziewięćset ósmym roku, czy coś w tym stylu, czy, czy w dwudziestym ósmym, ludzie, nie wiem, nie wiem, bo tam gdzieś jest tam ta plakietka taka, przeniesiony, kupiony został ileś wsi dalej i ten dom jakoś przenieśli, tak? Nie wiem, jak to w tamtych zasadach, jak to wtedy w tamtych czasach to, to przenoszenie domu działało, że ten dom postawili po prostu tutaj, tak? No i mówię, obok mieszka moja ciocia, z drugiej strony moja druga ciocia, kuzyn. I tam wszystko jest to, co było, tak? To tak jak kiedyś to było, tak dalej tam jest. Choć tam już nikt nie mieszka, mówię, bo ten dom nie jest mieszkalny. W lato, mówię, można się przespać w tym domku, tak? Ale, ale mówię, no to, to już jest tak jak ala kampingowo, no. E, nie ma, mówię, toalety, nie ma wody. E, no chociaż ten prąd jest, tak? Więc można podgrzać e, wodę chociażby, żeby się umyć, czy, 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 czy nie wiem, prąd, no użyć prądu jako lodówka. Tam jest lodówka, mówię, jak potem ludzie wyjeżdżają na zimę czy coś, no to tam ten dom stoi sam, pusty, zamknięty. Dobra, więc do czego tylko chciałem dążyć, że pamiętam jako dziecko, zawsze na tą wieś jeździłem i dla mnie to było najpiękniejsze moje czasy. Jak Gdynię dobrze wspominam, tak moje najpiękniejsze czasy, to ludzie był, była właśnie wakacje na wsi, tak? Pamiętam, jak, jak właśnie mama mnie zawoziła, to zawsze pociągiem się jeździło Gdynia, bodajże Lublin. Na początku taki by był. Wysiadało się w Radzyniu Podlaskim, potem brało się ze z dworca. Ja nie wiem, czy teraz w Radzyniu Podlaskim jeszcze koleje istnieją, czy jeszcze są, czy to już te koleje zlikwidowane.
Nawet nie wiem, nawet nie wiem, tam był taki dworzec, znaczy dworzec, był autobus, pamiętam jak dziś takie stare autobusy, nawet pamiętam dźwięk tych autobusów, jak on z, z tego dworca w Radzyniu Podlaskim dojeżdżał gdzieś bardziej blisko centrum i tam już były bezpośrednia, bezpośrednie połączenia do tej Suchowoli, znaczy Radzyń Podlaski, Parczew przez Suchowolę, tak. I się brało autobus, no i się na tej głównej drodze wysiadało, na tym przystanku i zaczynały się wakacje. Ach, kurczę, ludzie, i pamiętam właśnie ta droga, jak szedłem z mamą do cioci i wiedziałem, że mam miesiąc albo półtora wakacji, a i tam i kuzynka moja, i druga kuzynka, i kuzyn, którzy dalej w tych okolicach mieszkają. Jedna, czyli ta kuzynka akurat najmłodsza, no to ona w Niemczech, ale reszta, jedna kuzynka w Lubartowie, drugi ten kuzyn, a już oni mają swoje dzieci. Więc mówię, ta rodzina jest powiększona, tak? Mieszkają tam pięć kilometrów od Suchowoli. Więc to zawsze było dla mnie, no najpiękniejsze, powiem, najmilej, naprawdę najmilej Polskę wspominam pod względem właśnie, wtedy to było Podlasie, tak? To było województwo Podlaskie, ja nie wiem, wtedy nazywało się Podlaskie, czy jak to wtedy było województwo? Nie, nie wiem, czy to pod, pod... Wiem, że wtedy na to się mówiło Podlasie. Wiem, że w dzisiejszych czasach Podlasie to jest bardziej Białystok i na przykład tamta Suchowola to jest Lubelszczyzna, ale w tamtych czasach to było Podlasie, się mówiło Podlasie na to, tak? Jadę na Podlasie, tak? I to było e, województwo, nie podlaskie, to było województwo bielsko-podlaskie, znaczy Biała Podlaska było województwo. Miasto Biała Podlaska, no i właśnie tam Radzyń Podlaski, e, Parczew, Suchowola i te tereny przylegały do tego województwa, tak? Więc to są moje najpiękniejsze, najpiękniejsze wspomnienia. Jeżeli to właśnie chodzi o tą polską wieś. I mówię, do tej pory tam się nic nie zmieniło, no. Wiecie jak to jest, no. Ciocia dalej mieszka. No to dom, wiadomo, no tam już troszeczkę nowocześniejszy jest, dobudowany troszeczkę, ale, ale dalej to jest ta sama, to samo, tak. Dalej to jest to samo. Uwielbiam tam spędzać, jak jestem, no ludzie, to jest moje miejsce. Więc czasami mówię, jestem u siebie w domu, więc czasami mylnie niektórzy ee, myślą właśnie, że ja jestem stamtąd. Nie, nie, to po prostu moja rodzina jest. Dużo, dużo rodziny, połowa mojej rodziny jest stamtąd, ale ja po prostu spędzałem tam najpiękniejsze momenty mojego życia, czyli wakacje.
I dlatego mam sentyment, tak, Suchowola, mam ogromny sentyment w ogóle do tych terenów. To są najpiękniejsze tereny według mnie, bo wiecie, jak człowiek gdzieś spędzał dzieciństwo, to to zawsze będzie pamiętał najmilej, tak? Coś, co podobało się, coś, co lubiłeś, jak jeździłeś gdzieś do babci czy coś. Zawsze będę naj, najbardziej mile wspominał właśnie te tereny Suchowole, suchowolskie. Pamiętam, że jako jedenastolatek, taki jedenastolatek, dziewięcio-dziesięciolatek, wujek uczył mnie jeździć na traktorze. E, jeden wujek, to pamiętam jeszcze, e, jak żniwa były, no to, to tam e, uczył mnie prowadzić wóz, tak? Pamiętacie, jak, no, jak żniwa były w Polsce? Znaczy pamiętacie, no ci co tam pamiętają może. Żniwa były, no to były, była ta te snopki, nie snopki, maszyna taka do młócenia było, była. Wtedy jeszcze pamiętam, że yy, mąż świętej pamięci mojej tej cioci, do której jeżdżę, to wtedy oni, oni e, kosili, zaprzęgali dwa konie, czy tam konia, już teraz nie pamiętam. Bo najpierw były dwa konie, potem jeden koń, no i taką kosiarką, tak? Więc ja nawet pozwalali, znaczy wujek, no uczył mnie, żebym ja po prostu kierował tym koniem, tak? Lejcami na tym, na tym, na tej kosiarce niby, tak? Eee, więc to takie wspomnienia. Potem taki drugi wujek, pamiętam, że kupił traktor. Pamiętam do dziś Massey Ferguson. Czerwony traktor, nowoczesny, nówka, nówka. I, i paradoks, że ten traktor do dzisiaj tam jest i do dzisiaj jest na chodzie. I ja pamiętam, jak on przecież kupił to. Uczył mnie jeździć i ludzie, ja naprawdę sam jeździłem jako tam ten ośmio-dziewięciolatek, dziesięciolatek. Ja sam tam jeździłem, sam jeździłem tym traktorem, po prostu nauczył mnie, tam się jakoś biegi, już teraz nie pamiętam, jak te biegi się zmieniało, czy to też tak na sprzęgło, czy jakoś inaczej. Wiem, że tam ten traktor tam się nie rozpędza do, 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 do dużo kilometrów na godzinę, ale tak do trzydziestu, czterdziestu, jeżeli dobrze pamiętam, się rozpędza, więc pamiętam, że ja nawet i były, nawet i były momenty, że ja sam, wujek mnie gdzieś tam wysyłał na pole, czy gdzieś tam, no nie jeździłem na tych głównych drogach, no nie, no nie, nie będę mówił, nie, ale, ale tam ta boczna taka droga, która teraz już jest asfaltowa akurat, ale wcześniej to była piaskowa droga. I gdzieś tam na jakieś pole dojechać, czy, czy po coś, czy, czy po jakiś wóz. Sam jeździłem już, już bez, bez żadnych tam, bez, bez, bez niego kilka razy. Puszczał mnie kompletnie samego, ośmiu, dziewięciolatka, no. To były takie fajne wspomnienia te ze wsi po prostu, tak?